Piątek, 18 kwietnia, Malwina Szulc, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny. A w dzisiejszym serwisie maszerowali z krzyżem oraz średniowieczna tradycja tylko w Legnicy. Ulicami Legnicy przeszła droga krzyżowa. Wielki Piątek to jedyny dzień w roku, w którym nie odprawia się mszy świętej. To czas zadumy nad męką Chrystusa, skupienia i powagi.
W średniowieczu ojcowie benedyktyni oraz kartuzi wraz z Fundacją Księżnej Jadwigi tą akcją chcieli ofiarować wsparcie najuboższym. Obecnie chodzi bardziej o przywołanie tej tradycji, ale każdego roku w kolejce po tę wielkopostną jałmużnę ustawia się tłum legniczan.
Ja bym podzieliła to w tym momencie osoby, które przychodzą na jakby takie może dwie grupy, może brzydko to zabrzmi, ale jedni ludzie przychodzą dlatego, że potrzebują tego chleba i śledzia, ale część osób przychodzi też, myślę, że i dla tradycji, żeby zobaczyć. No i też pytają o te grosze, ponieważ jest to dopiero czwarty raz wybity grosz, więc też on, no myślę, jest takim też symbolem, o którym pamiętają.
W tym roku nieco dłużej trzeba było zaczekać, gdyż na czas nie dotarł chleb, jednak wszystko dobrze się skończyło i tradycji stało się zadość. Każdy z chętnych otrzymał śledzia, bochen chleba oraz specjalnie wybitego z tej okazji grosza.
Ciągły pośpiech, stres, przepracowanie to wszystko negatywnie wpływa na nasze zdrowie. Zbliżają się święta. Może warto więc na chwilę się zatrzymać, odpocząć i zregenerować siły? Światowa Organizacja Zdrowia przeprowadziła analizę czynników, które w największym stopniu wpływają na nasze zdrowie. W 50% to my sami mamy wpływ na to, jak się czujemy.
No i teraz wszystko zależy od tego, jaką mamy w tej kwestii świadomość. Oczywiście to się wszystko wiąże również z poziomem wykształcenia, z warunkami ekonomicznymi, z takimi działaniami prozdrowotnymi, prawda? No, w tym biegu naszym codziennym, w tym braku czasu, takie bardzo modne teraz się określenie pojawiło, że żyję w ciągłym stresie. Nie mamy czasu na tym, żeby spokojnie zastanowić się nad tym, co tak naprawdę naszemu zdrowiu jest potrzebne.
Na szczęście świadomość, szczególnie u młodych ludzi, jest coraz większa. Coraz więcej ludzi uprawia sport, biega, jeździ na rowerze i zdrowo się odżywia.
Widać, że wśród grupy ludzi młodych bardzo chętnie Pacjenci reagują na takie nowe trendy, a mianowicie chętnie uczestniczą w zajęciach sportowych, takich ogólno, powiedziałabym, usprawniających, ale również w pewnych zawodach, imprezach sportowych. Na co dzień ćwiczą w salach gimnastycznych, w jakichś tam, powiedzmy sobie, no tutaj w salach gimnastycznych, w salach fitness, uczestniczą w aerobiku, w zajęciach tanecznych. To są bardzo fajne formy takiej aktywności.
Żeby podtrzymywać zdrowie, trzeba wypełnić jeszcze kilka innych czynników. Między innymi musimy pamiętać o zdrowym jedzeniu.
Czyli każdy człowiek powinien mieć do siebie dostosowaną dietę. Inaczej żywią się dzieci, inaczej młodzież w okresie wzrostu, rozwoju, kiedy potrzebne są na pewno większe ilości białka budulcowego, prawda, a poza tym dużo energii potrzebują, więc i węglowodany. Natomiast tutaj osoby dorosłe, gdzie już powiedzmy są obciążone pewnymi schorzeniami, muszą dostosować dietę do swojego stanu zdrowia.
Pamiętajmy również o naszym zdrowiu psychicznym. Zatrzymajmy się na chwilę i odpocznijmy, a niech nadchodzące święta będą ku temu najlepszą okazją. Dla miłośników sportu święta nie oznaczają przerwy. Już w najbliższą sobotę rywalem legnickiej Miedzi będzie Arka Gdynia. Będzie to swego rodzaju rewanż za ćwierćfinał Pucharu Polski, w którym Miedź po meczu z Arką odpadła. Początek spotkania o godzinie 19:30. Po raz 11 Stowarzyszenie Kobiety Europy zorganizowało w Legnicy akcję Śledź, Chleb i Grosz. Jest to zwyczaj praktykowany tylko w Legnicy i znany od czasów średniowiecza.
Od kościoła świętego Jana do katedry przeszła droga krzyżowa. Wzięło w niej udział około 2000 wiernych. Wielki Piątek to dzień ścisłego postu.
Myślę, że te wydarzenia paschalne do niedzieli Bożego Miłosierdzia, one będą miały swój szczególny charakter i wierzę i zachęcam, zapraszam do tego, żeby nie zatracić tego świątecznego charakteru i nie bać się przywoływać na pomoc z nieba świętego Jana Pawła II. On jest takim świętym na dzisiejsze czasy i na naszą polską rzeczywistość.
Wielkopiątkowa liturgia jest pamiątką zwycięstwa odniesionego przez ukrzyżowanego Jezusa Chrystusa. W tym dniu księża używają czerwonych szat liturgicznych symbolizujących miłość.
Tak głęboko jeszcze nie wydobywano rudy w KGHM-ie. Wczoraj oficjalnie uruchomiono jej wydobycie na poziomie 1200 metrów na oddziale G25 wchodzącym w skład obszaru Głogowa Głębokiego Przemysłowego. Przedsięwzięcie to wymagało ogromnego wysiłku technologicznego, logistycznego i rzecz jasna finansowego.
Jak podkreślają władze kombinatu, przy obecnych uwarunkowaniach geologicznych i terenowych kopalnia Rudna jest skazana na takie głębokości.
Formalnie wydobycie na oddziale trwa od kilku tygodni, ale to wczoraj nastąpiło oficjalne jego uruchomienie na obszarze Głogowa Głębokiego. Tym samym władze KGHM pokazały, że coś, co jeszcze kilka, kilkanaście lat temu było uważane za niemożliwe, dziś jest faktem.
Ale to nie jest też tak, że to jest łatwe i przyjemne. To rodzi określone problemy, które myślę, że pod kierunkiem naszych menadżerów zostają rzeczywiście dobrze pokonywane i to jest chyba najważniejsze. Drugi ważny aspekt to jest uruchomienie poziomów niższych o 1200, to jest perspektywa tą, o którą ciągle mówimy, te 40 do 50 lat funkcjonowania KGHM tutaj w tym rejonie. Jak Państwo widzieliście w przodkach naprawdę widać bogatą rudę, to jest absolutnie coś, co napawa optymizmem.
Oczywiście dalej będziemy prowadzić te roboty eksploatacyjne i udostępniające poniżej 1200 metrów i wprowadzać oddziały, które w tej chwili jeszcze fedrują na głębokości 870 do 1000 metrów.
Praca na takiej głębokości to duże wyzwanie dla górników. Na potrzeby oddziału inżynierowie zaprojektowali i uruchomili specjalny system klimatyzacyjny, bez którego nie dałoby się tutaj pracować.
Warunki pracy są dosyć ciężkie, nie ma co ukrywać, jest gorąco, wilgotność powietrza jest dosyć duża, ale jak widać mamy kabiny klimatyzowane, w których możemy odpocząć po jakiejś tam wykonanej pracy.
Ile już lat pod ziemią?
10. rok się zbliża.
Został pan przesunięty z innego oddziału tutaj?
Cały czas docelowo oddział T7 od samego początku.
Warunki, tak jak pan widzi, są podwyższona temperatura, no ale to jest wszystko w dopuszczonych granicach, także czas pracy tu jest do 6 godzin. Mamy stanowiska pracy wydłużone do 7:30.
Przede wszystkim my musimy po to, żeby i załoga miała miejsce pracy i oczywiście przynosiła określone dochody, schodzić niżej, eksploatując i produkując miedź, która jest ceniona na świecie.
Bez doprowadzania schłodzonego powietrza na przodku temperatura wynosiłaby 46 stopni Celsjusza, a wilgotność dochodziłaby niemal do 100%. Oprócz tego na oddziale tym występuje zagrożenie tzw. gazodynamiczne.
To zagrożenie związane jest z występowaniem gazu pod ciśnieniem, w ogóle to jest mieszanka gazów pod ciśnieniem w kawernach, które występują w górotworze. Na razie mieliśmy tylko jedno takie zdarzenie gazodynamiczne i w związku z tym jakby zabezpieczamy się już na oddziałach, które prowadzą eksploatację poniżej 1200 metrów, że może to zagrożenie wystąpić.
W latach 2004-2014 łączne nakłady inwestycyjne przeznaczone na udostępnienie złoża w obszarze Głogów Głęboki Przemysłowy wyniosły 931 milionów złotych. Szacowane zasoby złoża wynoszą ponad 300 milionów ton rudy przy średniej zawartości miedzi na poziomie 2,5%. W 2014 roku produkcja z tego obszaru, będąca częścią planu kopalni Rudna, wyniesie około 1 milion ton rudy i około 14,5 tysiąca ton miedzi elektrolitycznej.
A na koniec apel legnickiej policji dotyczący bezpieczeństwa w czasie świąt Wielkiej Nocy. Policjanci już od dziś zaczęli swe działania związane ze świętami.
Mamy sygnały o blokującej się autostradzie. Bardzo wiele samochodów, rodacy wracają na święta do Polski i rozmawiałem z jednym z kierowców, który powiedział, że korek zaczyna się już pod Dreznem i tak naprawdę będzie tak przez najbliższe 2 dni. Pracuje cały Wydział Ruchu Drogowego. My staramy się wszystkie skrzyżowania w okolicach autostrady tak zabezpieczyć, żeby osoby, które zjadą z tej autostrady, mogły bezpiecznie jechać dalej, żeby inne drogi się nie korkowały. Oczywiście reagujemy na wszystkie zdarzenia, które mają miejsce na tych drogach. No, natomiast sam okres świąt to zabezpieczenie bezpieczeństwa i porządku mieszkańców, tak aby te święta przebiegły spokojnie. Oczywiście takim najbardziej newralgicznym dniem będzie lany poniedziałek, kiedy możemy spodziewać się, że szczególnie młodzież troszeczkę może w mieście zrobić niewłaściwych rzeczy. Przestrzegam przed tym, tych policjantów Wydziału Prewencji będzie naprawdę wielu i będziemy reagowali zdecydowanie na wszystkie próby naruszenia porządku i spokoju w tym dniu. Jeżeli chodzi o właściwe zabezpieczenie swojego mienia, to oczywiście należy pamiętać o tym, że w momencie, kiedy wychodzimy czy wyjeżdżamy gdzieś dalej, aby właściwie zabezpieczyć mieszkanie, dom, i policjanci przestrzegają przed tym, co jest prawdziwą plagą w czasie świąt, czyli jazdą pod wpływem alkoholu. Na drogach, jak mówiłem wcześniej, są wszyscy policjanci ruchu drogowego, będziemy kontrolowali pojazdy. Szczególną uwagę zwracamy właśnie na trzeźwość, przestrzeganie przepisów dotyczących prędkości, wyprzedzania w miejscu niedozwolonym oraz przewozu osób, szczególnie dzieci w fotelikach.
Na dziś to już wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.